Witam, tu HLuXuSH. Chciałbym przedstawić Let's Play PES 2013. Zagramy dzisiaj mecz towarzyski pomiędzy Tottenhamem i Valencją CF. Wybieramy na początku General Settings, ustawiamy Top Player czy Superstar. Może na początku pierwszy mecz w tej serii, więc może <laughs> zagram Tottenhamem, no tak. Przepraszam, jestem wczorajszy, zagram na poziomie Top Player. Widzimy, obrona nasza... Bardzo ciężko, bardzo ciężko. Widzę, że Bale na ławce. A to ciekawe. Karol. Bardzo lubię grać z Sigurdssonem. Świetnie mi się nim gra. Huddlestone, Holtby. Gdzie jest Dempsey? No. Adebayor. Przesuniemy go za Galasa, ponieważ Galas i tak na pewno nie wejdzie. Zobaczmy, dobra, tu są rezerwy Kane. Nie patrzcie na overale, bo to nie ma sensu. Ogólnie to on jest 23 lata, no 180 cm. 83 top speeda. Też ma 83. Dobra, jakoś da radę. Seria PES-a 2013. Na pewno zbliżył się małymi kroczkami do FIFA. To jest więcej niż pewne. Ale czy w następnym roku dorówna FIFA? Tam FIFA słyszałem, że powoli zaczyna olewać. To znaczy słyszałem, no widziałem na tych zapowiedziach o właśnie nowym silniku na PS, na PS-y i tak dalej. Dlaczego tego na PC-tach nie zrobią? Nie wiem. Troszkę mnie to nie obchodzi, szczerze mówiąc, ponieważ i tak nie planuję kupić FIFA 14 w najbliższym czasie. Dopiero może na przyszły rok, ponieważ to trzeba mieć 120 zł w kieszeni, a jak na razie na to się nie zapowiada. Lennon. Dempsey, proszę Państwa, pierwszy skład, strzał. Broni świetnie bramkarz. Zobaczmy. Idealnie. Prawa noga. Trochę to kurwa wygląda jak drewnianie, ale... Walker, Kabul. Walker. Zobaczmy, jak ciśniemy ich na top playerze. Podliczkujemy trochę. Sigurdsson. Oj, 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 ale żeś to zjebał. Dabson, leć. Świetnie.
I Sigurdsson. Sigurdsson. Przepraszam, to nie ma Dempsey. Aaron Lennon. On bardzo szybki jest. Strasznie szybki piłkarz. Aaron Lennon. Spokojnie. Kontra Piatti. Będzie wrzuta! Defoe. Niestety. Za bardzo ta wrzutka była w głąb pola karnego. Bramkarz zdołał wyłapać. Dawson kontra João Pereira. Dawson nie może się za bardzo męczyć, ponieważ jest to środkowy obrońca, a niestety ma mało staminy. Soldado będzie bramka, tak, nie ma bramki. Soldado bardzo bliski ukucia pierwszej bramki w tym meczu, ale zobaczmy, zgranie główką. Trochę dziwny strzał, ale no jak to woli. Kabul. Walker. Gram na patchu. Nie pamiętam od kogo, niestety no PES bez patcha to nie PES. Ibrahimowicz w Barcelonie i tak dalej. To jest troszkę żenujące. Ale to się z czasem wszystko aktualizuje, więc jest spoko. Lennon. Ale świetnie mija Piattiego. Sigurdsson, Sigurdsson, Sigurdsson. Nie wiem, ni chuja. Defoe. Złe podanie. Ever Banega. Soldado. Soldado. Coś nudny ten mecz. Sigurdsson, Dawson. Kabul. Spokojnie do Walkera. Walker. Do Lennona. Zobaczymy, czy to Tottenham w tym roku. O, uwaga, Bale, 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 będzie wrzutka, Sweetie Goal! Tak jest. No może to nie był Sweetie Goal, ponieważ Sweetie Goal by był, jakbym podał tam na dół, na pustą bramkę. Tutaj fenomenalnie Lennon strzela, widzimy bóg, nie wiem co to było. Proszę sobie zatrzymać 5 sekund temu na tej cieszynce. Bale wsadził rękę całą w głowę Lennonowi. Bardzo dziwne, ale zobaczmy, fenomenalnie Bale. Przepuszczenie piłki przez Hudstona i piękny strzał w okienko. Mamy 1-0. No co tu dużo mówić. Ogólnie rzecz biorąc, prócz PES-a chciałem grać serię LoLa, niestety nagrywanie na tym komputerze i LoL coś nie sprzyja. Nie wiem dlaczego, ale na innych grach mam wszystko spoko, tylko na LoL mam takie lagi. Może to wina internetu, może to wina, nie wiem. Ale w sumie co ma nagrywanie do internetu? Chuj wie.
Jeżeli ktoś by chciał pograć w LoL, zapraszam, bo nikt to HLUXUSH, taki jak mam na kanale. Bale. Soldado. Jonas. Tino Costa. Lennon Costa. Prawie. I rusza Jonas. Będzie chciał wrzucić, nie. Walker. Kabul. Fulston. Rusza Defoe. Jak na razie nic się nie dzieje, walka w środku pola. Ale chociaż teraz Dawson minięty. Naukton musi przykryć Soldado! Nie trafia w piłkę. Wybicie od razu Kabula, bardzo celne. Rusza kontra Bale. Bale będzie chciał wypuścić Defoe, on jest bardzo szybki, ale nie przepchnie się przez Tino Costę. Costa, Costa. Jak kto woli, Guardado. Piatti. Zobaczymy, jak tam Real w tym okienku transferowym pokaże. Z tego co słyszałem, Suarez albo Cavani. Opatrzyli sobie zawodników z Urugwaju. Jeżeli Cavani według mnie lepszym nabytkiem by był jednak ten Cavani. Cavani pasuje do taktyki Realu, czyli człowiek, który wpakowuje każdą główkę praktycznie. Ma strasznie mocny strzał. Może nie jest najzwinniejszy, może nie jest tak zwinny jak Suarez i tak szybki. No ale kurczę. Gdyby Falcao przeszedł, no to to by było coś. Falcao to jest jak dla mnie geniusz zła. Kurwa. Grać w dwóch klubach, dwa razy wygrać Ligę Europejską i dwa razy zostać królem strzelców, no to to jest coś niesamowitego. Oczywiście przez dwa sezony pod rząd Bale broni bramkarz. Zobaczmy wrzuta na Dawson. Blisko. Rozegramy to na krótko. Ależ tu ładnie Walker. Uwalnia się Walker. Po raz kolejny na przedpole. Taka jest moja taktyka. Uwielbiam tak właśnie grać. Zobaczmy. Świetnie tutaj minął Walker. Kapitalne podanie w stronę. Chyba to był nawet Dawson. Świetna akcja. Zobaczmy. Czy wyjdzie tu po raz kolejny. Mam dwa plany taktyczne na właśnie rożne. Właśnie też takie Sigurdsson. Przepraszam, wtedy co strzelał to był Sigurdsson. Sigurdsson spokojnie Dempsey. Dempsey. Spokojnie piętką, a jednak nie piętką zagrał Sigurdsson. Sigurdsson. Walker. Walker, Walker. Sporo miejsca. Jest faulowany. Zobaczmy. Spróbujemy strzelać. Za mocno.
I do przerwy mamy wynik 1-0. Widzimy jedną asystę, 6 strzałów, 5 celnych, 1 strzał. Coś mi się wydaje, że ten poziom top player nie to samo. Nie to samo, co na pewno w innych PS-ach. Z tego co kojarzę PS8, byłem fanem właśnie PS 8. Nie wiem dlaczego teraz FIFA 13 mi nie chce chodzić. Próbowałem zainstalować demo. Niestety nie działa mi. Nie chcę, z tego co widziałem, dużo osób ma takie problemy. Dlatego nie kupiłem w tym roku jej, ponieważ no, nie chcę tracić pieniędzy w błoto. No. Dajcie spokój, jeżeli mi demo nie chodzi. Przyznam się, próbowałem pirata zainstalować, nie chodzi mi. Pożyczyłem sobie od kolegi. Ogólnie słyszałem, że to bardzo duży, bardzo częsty problem, nawet z oryginałkami tak się dzieje, że FIFA się nie włącza, dlatego postanowiłem, w sumie to było dosyć dobre postanowienie, zakup PS-a. Defu. Może mało osób z Polski w to gra, większość jest zagraniczna, ale daje radę. Bale. Bale, wrzutka! Sigurdsson dobija, nie, niestety nie. Lennon. Dawson. I rusza Piatti. Ależ tutaj się minąłem z piłką, Kabulem. Huddlestone walczy z Valdezem. Może Victor Valdez. I spokojnie, spokojnie. Nie dać mu szczelić. Dobrze, Loris. Bale. Bale. Próbowałem. Huddlestone. Mamy rzut wolny. Kurwa, panie sędzio, co to było? Bez przesady, że za takie gówno... A nieważne. Tino Costa będzie gol! Nie. Hugo Lloris nie dał się zmylić. Widzimy, że na początku może chciał zrobić ruch w jego prawą stronę, ale postanowił zostać na miejscu. Co się będzie. Pamiętny mecz Brazylia-Włochy sprzed 2 dni bodajże. Bramka Neymara, bramka Pirlo z wolnego. Ach, czemu się zatrzymałeś? Defoe, ale i tak podanie było chujowe jak basz. Zobaczmy, pusta bramka. Złe przyjęcie. Ale świetnie Dawson. A i chciałem go ładnie minąć siateczką. I mamy, teraz był faul, no. Teraz to się zgodzę, tych Chińczyków pierdolę. No oczywiście nie jestem rasistą ani nic, tylko on jest po prostu Chińczykiem i dlatego mówię pierdolony, no bo jest pierdolony, no bo Dyktuje faul. Nie na moją stronę. Powinien być rzut karny dla mnie Piatti! Świetnie Kabul. Czy chuj wie kto to był, czy ten Nauk chuj, czy... Nauk to. O. No co, no co, no. No chodź, no chodź. O kurwa. Dobra, to był jednak głupi pomysł. Valdez! Wiktor! Przeszedł do Walencji na atak. Niepozornie. Kabul. Defo. Matthew. Rami. Świetnie Lennon. Rusza Lennon. Aj. Troszkę ja to zwaliłem, ponieważ nie wykonałem żadnego ruchu. W PS-ie, żeby was nie skłamać, rozegrałem już około 2000 meczy. Dziennie rozgrywam 1-2 meczyki. Gdy wracam ze szkoły, gdy wracam z, nie wiem, z imprezy, z dworu, od dziewczyny, to wiecie, zaczynam sobie pyczkać dwa meczyki na noc, zawsze na noc. Tak wiecie, przychodzę o 11 czy o 12, no to akurat do pierwszej w nocy popykam i idę spać. Teraz na szczęście wakacje, za rok maturka. Pozdrawiam technikum. Niestety ja bym chodził... Niestety, bo liceum a technikum to jest jednak różnica i to spora. Ale ja na szczęście chodzę do technikum, maturzyści z liceum w tym roku zdawali. No i potem co panowie, studia i panie? No a ja jednak mogę sobie znaleźć robotę w swoim zawodzie teleinformatyka, a potem studia zaoczne. No i robota w tygodniu. Kabul! Ależ wpierdolił! Gol, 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 gol! Świetna bramka Kabula. Nieprawdopodobna akcja. Piłka wpadła mu po prostu pod nogi. Fenomen. Kapitalny w obronie. Zobaczmy wybicie. Wprost pod nogi Kabula. Rzutka, dośrodkowanie, wybicie i strzał. Ale dobrze, piłka zawisła w powietrzu. Zobaczmy. I uderzenie w okienko. Kapitalny.
Piatti. Widzimy, musimy przeprowadzić zmianę. Defo. Wejdzie Bajor. Jak się nazywa Bajor? Jest znany aktor Bajor. Bodajże aktor to jest. Dobra, nieważne, nie chcę się jak to mówi kiepski, kompromisować. Bale. Nauchton. Huddleston. Huddleston. Nie wiem, jak to się dokładnie czyta. Nie przygotowałem się z ręką na sercu. Piatti. Piatti. Ależ mnie minął. Piatti. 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 Dobra, Kabul. Strzeliłeś gola. Teraz co? Bale. Widzimy tam uciekającego Adebayora. Zobaczymy, co Adebayor potrafi. Wrzutek? Zobaczmy. No właśnie. Potrafi strzelić. Dwumetrowy gościu. Murzynek z bambu. W Afryce mieszkał. Strzela gola. Dobra. Zobaczmy jeszcze raz. Świetnie tutaj Bale uciekł. No sytuacja była klarowna, no bo jednak Bale na swojej ulubionej pozycji z lewej nogi. Adebayor z główki, widzimy, cieszy się. Numer 10 Tottenhamu. Zobaczmy. Fenomenalna wrzutka zawisła w powietrzu i Adebayor lekko wyskoczył i dokończył formalność. Fenomenalnym strzałem z główki, no może nie fenomenalnym, ale na pewno dobrym. Gdyby był zły, to bramkarz by obronił. A był dobry. Sissoko. Matthew. Ależ fenomenalnie Walker. Bardzo ładnie to zrobił. Zobaczmy znów Walker. I Adebayor. Nie ma, kurwa. Dobra, już nie będę kosił. Przepraszam, sędzio. I Loris. I zobaczmy, rusza Dempsey. Tam jest pełen sił Adebayor. Lennon. Bajoro. No więc powoli się żegnam z wami. Dziękuję wszystkim za obejrzenie materiału. Liczę na łapkę w górę, subskrypcję. Na pewno mi to pomoże w dalszej działalności kanału. Wygrywamy 3-0, 8-7 strzały. Dobra. Graczem meczu zostaje On. Dobra, dziękuję. Do usłyszenia.